Usiądźcie, moi ukochani. Idziemy na nasze rozważanie, góra piętnaście minut. Ono jest kontynuacją kazania, jakie wam wygłosiłem podczas, moi drodzy, poświęcenia palm. Powiedziałem, bazą tych dwóch kazań jest wczorajsze wystąpienie w Częstochowie na, nas- na naszej pielgrzymce administratora biskupa Łowickiego, który po prostu przedstawia publicznie i oficjalnie nową alternatywę Kościoła. I jeszcze mdli młodzieży maturalnej, że oni mają ukształtować wizerunek Kościoła. I zaprzecza publicznie, że hierarchia to nie Kościół, a właśnie Kościół to wspólnota. Dzieci, Wielką Niedzielę, przypominam tą myśl, którą kończyłem kazanie, znaczy w Niedzielę Palmową, Pan Jezus rozpoczyna wielkie dzieło tworzenia Kościoła. Stąd mamy w liturgii nieprzypadkowo nazwane Wielki Tydzień. Dzieci, post się skończył. czterdzieści dni jest poza nami. Pan Bóg nas wzywa do wielkiej pokuty narodowej. Po co? Panie Tadziu? Pomóżcie Panu. Dlaczego nas wzywa do pokuty narodowej? Jedno głosił. No, Bóg chce coś zrobić, tak czy nie? Udał się na pustynię na czterdzieści dni. Po co? Chciał Bóg coś zrobić przez Syna. Trzy dni, trzy miesiące, trzy lata nauczania. czterdzieści lat na pustyni po co? Żeby utworzyć nowy Izrael. Więc myśmy, dzieci, przeżyli czterdziestodniowy post. Teraz w zależności, jak my się w to zaangażowali, takie będą owoce Wielkiego Tygodnia. Pokuta narodowa jest po to, abyśmy mogli przeżyć Wielki Tydzień nastania panowania naszego Pana Jezusa Chrystusa jako Króla Polski i czasu odrodzenia Kościoła. Zaczyna się Niedziela Palmowa. Pan Jezus od razu przypomina światu, kim jest. Królem. Poza systemem przygotowawczym cała Jerozolima drze się. Witaj, synu Dawida, królu izraelski.
Ścielą gałązki oliwne na drodze, ściągają płaszcze, bo król wchodzi do Nowego Jeruzalem po dywanie. Wiecie, jaka jest umowa między Watykanem a Żydami? Że Kościół zaniechał mówić w swoich naukach teologicznych, że jest Nowym Jeruzalem. To jest umowa. Watykan dał słowo, że nigdzie w pismach się nie pojawi już termin Nowy Izrael, Nowa Jerozolima. Oto począwszy od Niedzieli Palmowej, Pan Jezus buduje nową rzeczywistość. Co tworzy? Kościół. Pełnia nastąpi za pięć dni. Wiecie w jakim momencie? Kiedy króla odrzucą. Jak sobie przypomnicie rozważania Matki Bożej z Częstochowy, to dobrze wiecie, że wszystkie niesprawiedliwości pomówienia są Bożą sprawiedliwością. Że jest to sprawiedliwe. Że się wszystkim nam to należy. Dzieci, Jezusowi się też to należało. Stał się winny, będąc niewinnym. Aby wszyscy winni mogli otrzymać życie. Dlatego Pan Bóg, drodzy rycerze, prowadzi was tą samą drogą. Niewinni, a jednak jesteście winni, aby ci, którzy was oskarżają winni, mogli skorzystać z łaski godziny W. Wczoraj biskup perfekcyjnie usprawiedliwiał się. My nie głosimy alternatywnego kościoła, ale i zaczyna się. Kościół nie hierarchia, Kościół to wy młodzieży. Dzieci to tak jakbym. I biskup ich zachęca, przed wami, droga młodzieży, jest czas określenia, jaki będzie Kościół. No musiał studiować u protestantyzmu, u protestantów. Dzieci, kto utworzył Kościół? Bóg. Podajcie mi definicję, co to jest Kościół lub mocniej, kto to jest Kościół katolicki? Żywy Jezus Chrystus. Żeby pan Jacek nie narzekał, że nie spotkał się w czasach Galile- palestyńskich z Jezusem, kiedy chodził po ziemi, Bóg powiedział, ja będę z wami do skończenia świata. Został tu. Dzieci, został w tajemnicy mistycznego Kościoła.
Czyli co to się dzieje w Wielkim Tygodniu? Dzieci, Bóg tworzy firmę. Jak nie rozumiecie, że się ona nazywa Kościół katolicki, to mówię, Pepsi-Colę tworzy, tworzy sobie Forda, Coca-Colę i zakłada globalistyczną firmę. On jest właścicielem tej firmy, a nie biskup, który karmazyny opowiada dzieci nie stworzę na ambonie. Kazanie wczorajszego biskupa to jest reset roku dwa tysiące trzydziestego. To jest człowiek, o którym mówi Bóg w naszych orędziach, tworzy nową religię. Jego wizja Kościoła nie jest wizją Kościoła katolickiego. Jest to Kościół my. Nazywam go skrótowo, bo byście mnie powiesili. Ten Kościół się ich nazywa T K M. Teraz, kochani, my. On, będąc biskupem, powinien wczoraj co zrobić? Ściągnąć krzyż biskupi i zawołać maturzystę i dać jemu. Ubierz krzyż biskupi, bo ty masz wizję Kościoła. My, biskupi, nie mamy wizji, bo Kościół to nie hierarchia. No to po kiego biskupie Piotr, po, pa, Pan Jezus powołał apostołów? Kto cię uczył teologii? Sobór Watykański pierwszy mówi, zadaniem biskupa jest nie tworzyć nowej Ewangelii i Kościoła, tylko podjąć dzieło Kościoła, czyli strzeż, pilnuj dziadu i broń Kościoła. Wczoraj słyszeliście wizję Kościoła. Teraz, kochani, my. T K M. Wczorajsze zachowanie biskupa na temat Kościoła to jest takie, jak ja bym stanął przed panem Jackiem i mówię, panie Jacku, do dzieci pana Jacka, dzieci kochane, wy macie teraz się wypowiedzieć, jaki powinien być wasz tatuś. Jeśli dziecko musi ojca przyjąć i słuchać. To ojciec prowadzi. My mamy Kościół dzieci podjąć, pielęgnować, bronić i rozwijać.
Kościół jest tak zbudowany przez Pana Boga, że przeżyje wszystkie trzęsienia ziemi i przewroty historyczne, bo powtarzam, mówicie na głos, czy pamiętacie cztery przymioty Kościoła, powtarzam to w kółko. Mistyczny, bo pochodzi czyste. On, Bóg dał ry, ry, biskupi, zdrajcy. Kto takie kazania głosi? Kazania by dziś nie było. Tylko mój pan Pawełek jechał w radio, włączył Radio Maria, był załamany. Bo to samo trują. Co my słyszeli dzieci w Częstochowie, my jeszcze w Częstochowie słyszeli perkusję, ryb na kolana. My słyszeli baby w prezbiterium, dzieci. A tak się stało, żeby na wczoraj zadebiutowali w Częstochowie z kolejną broszurą numer cztery. Prezbiterium, miejsce tylko dla mężczyzn. Kościół katolicki jest mistyczny. Dalej. Ważniejsze jest Boży przymiot. Nie, Boży przymiot. Nadprzyrodzony. Rozumiecie? Nadprzyrodzony. Biskup się musi w to wtopić i podjąć gotową ofertę przez Boga. To jest dorobek Kościoła ukryty w tradycji Kościoła i dziele Ducha Świętego, który przez swoją mądrość, oświecając kapuściane ludzkie umysły, którzy doszli do szczebla świętości czy doktorów Kościoła, tworzył ten Kościół. A biskup wczoraj mówi: młodzieży, wy będziecie tworzyli Kościoła. Wszystko, co dotąd jest B, my będziemy wspólnotą. Będzie wspólnotą przy tysiącu młodzieży czy pięciuset, gdzie każdy ma swoje zdanie. Wczoraj biskup powinien, powinien być szefem anarchistów. Wczorajszy biskup w Częstochowie to jest szef anarchistów. Gdzie takie kindy małe może głosić? To ja zabraniam sobie samemu i wam nic złego na o, o, nie mówić o księżach, o biskupach, bo oni są zwornikiem Kościoła. Ty, a ten mówi, że hierarchia to nie Kościół. No to sprzedajcie szkurię, pozbyjcie się seminarium, no po co? Idźcie do młodzieży gimnazjalnej i maturalnej i oni wam pokażą, jaka jest droga Kościoła. Dzieci, draństwo w biały dzień, rozbój, nowa religia. Nikt nie ma odwagi powiedzieć, że nie tędy jest droga Kościoła. Drogą Kościoła nie jest młodzież gimnazjalna. Drogą Kościoła jest Jezus. Ani wczoraj jednego odniesienia do celowości Kościoła. Umiłowanie Boga i oddawia, oddawanie Mu chwały. Laus tibi rex eterne glorie.
Mówi do nich, Kościół to wy. To jest, dzieci, półprawda. Kościół to Bóg. Kościół to łaska. Kościół to Pismo Święte. Kościół to sakramenty. Kościół to prawo. Wymieniać wam te punkty po kolei, które umieściłem w, w książce na, Mistyczna natura Kościoła? Nadmieniłem, że będzie trzeba kiedyś napisać książkę i ją napiszę. Bo Kościół też to wierni. I zacznę od biskupów. Jakie jest ich zadanie? Strzec, bronić, a nie tworzyć Kościół alternatywy. Jak biskup może publicznie pozbywać się kluczy Piotrowych? Kościół to nie hierarchia. No to po kiegoś poszedł w biskupstwo. Kto to uszczerze? Kto to będzie pilnował? Szukał motywacji biskup do kazania i doradzili mu najbliżsi, niech się ksiądz do młodzieży uśmiechnie. No to się uśmiechnął. Ogłosił anarchię. Jesteśmy wszyscy przez Boga stworzeni i wprowadzeni w pewien system. Czy mnie to rozumiecie? W system i działanie, dzieci. To nie, że pan Tadziu nagle ma wizję i utworzy nowe miasto Przemyśl. Co? Zapchosz kanalizację? Zablokujesz San? Ustanowisz ukraiński język w Przemyślu? Wspólnota to kłanianie się ludziom. A Kościół to jest, dzieci, uwielbianie Boga. Bóg mówi jasno, ja pragnę miłości. Moja oblubienica zapomniała o mnie. Biskup mówi młodzieży, że wy macie dzisiaj tworzyć Kościół, księże biskupie, ale Kościół jest utworzony. Czemu tak głoszą? Bo się pozbyli Pana Jezusa, rozumiecie?
Nie ma dla Jezusa miejsca w Kościele katolickim, więc mówią, że oni tworzą Kościół. Ludzie, Kościół już ma dwa tysiące. Zaczął go Bóg tworzyć w niedzielę palmową i pokazał, kto jest tu Panem i Królem. Jerozolima nieświadomie, spontan, poza wszelkim przygo- przy, przy, przygotowaniem klepnęła to. Dzieci, Kościół już jest. To, co robię z wami, ukochani, formacyjnie, to my próbujemy pokazać blask Kościoła poprzez wysiłek edukacyjny. Nasza Akademia Liturgiczna, pan Jacek, tu mam ośmiu lektorów, siedzimy nad książkami. Musicie kupić, uczyć się, macie kolokwia, przeżyć swoje, swoje poty, zawstydzić się, jak ci lufę dałem, no i są jeszcze egzaminy, gdzie trzeba zapłacić, jak nie umiesz. Ale dzieci czy chłopy, nie mamy satysfakcji? Ileśmy poznali? Odkrywanie tego wielkiego bogactwa łaski, które zostało wyrżnięte zgodnie z prawem. To, co zaoferował biskup młodzieży w Częstochowie wczoraj, to jest anarchia. Tak jakbym ja mówił do waszych dzieci, powiedzcie mi, jaki ma być twój tatuś. A ja mu to przekażę. Jeśli nie, będzie miał codziennie czterdzieści kij na tyłek. Ale kto powie dzieci? Dzieciom, jakie wy macie być? Jakie są wasze obowiązki? Co wy musicie podjąć? Tak jak rozwalili rodzinę, rozwalili szkołę, wszelkie możliwe wspólnoty na ziemi, które były siłą dla świata, oni teraz się zabrali za Kościół. Biskup powinien na rozważania wziąć Korczaka i poczytać o tym, jak to dzieci chciały ustawić świat. Przypominam więc was, wam, Kościół jest już utworzony. Ma dużą literkę R w kółeczku zarezerwowane. Rezerwatum. Do tego prawo zmiany ma tylko Bóg, a nie biskup. Dzieci, on jest na miejscu siódmym w odniesieniu naszego posłuszeństwa. Kończąc, powiem wam o neofaszyzmie w Kościele wśród kapłanów.
Jestem w Częstochowie we czwartek, tam gdzie byłem z towarzyszącą osobą. Jest tam jakiś mężczyzna, ale nie zauważam. Nagle patrzę, ma białą koszulkę i dzieci y, koloratkę pod szyją. Kapłan jak już ubiera białą koszulkę, to ja mówię, doświadczenia dzieci całkowicie już się przetorowił. Osoba towarzysza opuściła, popatrz, on się pokłonił, ja mówię, o, ksiądz pochwalony, Jezus, niech ksiądz koło mnie usiądzie. Przedstawiam się mu, ksiądz Natanek. On usiadł na chwilę i mówi mi tak. Mogę się księdza zapytać, ale co jest z tym księdza posłuszeństwem? Czemu ksiądz jest nieposłuszny? Ja mówię, ja jestem posłuszny. Ksiądz jest nieposłuszny. Mówię, popatrz ksiądz, powiedz mi, czy rozdajesz komunię świętą dużą hostię ludziom? Tak. Czy krew dajesz pańską ludziom? Tak. Posłuchaj, to ty nie rozumiesz, kim jest Bóg i co jest ofiara. Ofiara mszy, ty jesteś po to, żeby w imieniu Boga spożyć to. To się należy tylko Bogu. Dlatego dostałeś po, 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 yy, powołanie, żeby to spożyć. Ty jesteś nieposłuszny Bogu. Wymieniam wam punkty. Posłuszeństwo biskupowe to szósty, siódmy punkt. Jeśli w powyższych punktach jest, jest się człowiek nieposłuszny temu, co związane z Kościołem, to po, po, nie obowiązuje. Przysiędza, ja przepraszam, ale ja muszę już wyjść, bo tam osoba na mnie czeka. Ci neofaszysta, którego szósty rok w kapłaństwie, ukształtowali go w seminarium, że jest takie dzieci prawo, pojawił się Hitler w kościele i oni wszyscy mówią, że tak ma być. Jak mu pokazałem, ale ty jesteś nieposłuszny Bogu. Tak jak hitlerowcy mordowali ludzi, oni w, na sądzie w Norymberdze powiedzieli jasno, jesteśmy niewinni. Myśmy wykonywali prawo. Biednemu klerykowi w seminarium musiano tłuc długo o natanku i nieposłuszeństwie, ale nie powiedziano mu o sześciu podmiotach wcześniejszego posłuszeństwa, żeby być posłuszny człowiekowi, który tworzy instytucję. Dzieci poszedł i zniknął. Uświadomiłem sobie, że mamy neofaszystów, mają tylko koncepcję Nur für Deutschland, a nie ma miejsca dla Polaków, dla Żydów, nie ma dla Cyganów miejsca. Więc tacy natanki, takie natanki jak głoszą wam taką naukę, to dzieci są niewygodni. Więc trzeba przypiąć przypinek nieposłuszne. Dzieci, wczoraj spotkałem dwóch kapłanów nieposłusznych. Jeden błagał o pomoc.
Był go, wyrzucili go tylko za to z parafii, bo był bardzo ostry. Nie dopuszczał dzieci do komunii z rodzin, które do kościoła nie chodziły. Logiczne. Jak nie chodzą, no panie Jacku, to tak jakbyś do mnie przyszedł z kozą, ja ci mam kozę da, dać, dać komunii, świętej komunii. Nie pomyślałby. I kuria omijała tego księdza, dawała dzieci do innych parafii, do, przygotować do komunii. No i raz takie dziecko przygotowane w innej parafii przyszło do parafii, ale ksiądz o tym nie wiedział. Uklękło do komunii i on dziecko dał znak krzyża, bo by, no nie wiedział, że rozumiecie. Więc rodzina zrobiła taki ferment, że księdza usunięto z parafii. To był rok dwa tysiące dwunasty. Sprzedał mieszkanie po rodzicach, teraz siedzi w okolicach Gorzowa, kupił, moi drodzy, po niemiecki domek, ma kilka kur. Na tegoroczne Boże Narodzenie miał siedemnaście złotych. Powtarzam, na tegoroczne Boże Narodzenie miał siedemnaście złotych. Pytam się biskupów, czy ten ksiądz to jest Kościół, czy nie jest Kościół? Może byście posłali tego kapłana i dziesiątki takich, których posłaliście na ulicę. Wy mówicie, że młodzież jest Kościołem, a kim jest ten człowiek, który bronił Kościoła? Niewinnie nie udzielił komunii, bo dzieci nie wiedział, postąpił zgodnie z prawem, kapujecie? Ma trzy kury czy cztery i na Boże Narodzenie miał siedemnaście złotych. Spróbuję się w tym tygodniu z tym księdzem spotkać i jakoś mu te pieniądze, dzieci, podrzucić. Albo niech z Dolnego Śląska przyjedzie rycerz, który go zna, bo nasi rycerze się opiekują takimi księżmi. Dzieci pięknie mówią, Kościół to my. Kościół to wybiórczość umysłowa biskupów. Amen.